Uśmiech! Hejka!
Tak.
I co, fajnie?
Mhm.
Idziemy sobie na plażę, mamy tutaj taki, proszę bardzo, leżaczek i kółko. Elegancko. Ola ma już kapoczek, bo chyba wypłyniemy rowerkami, co nie? Warkocze nadal się trzymają.
Tak.
Trzeba dzisiaj zmienić fryzurę, wymyśleć jakąś super ekstra. Ja już mam zarąbisty pomysł, Ola. Nie powiem ci jaki, to będzie niespodzianka. Brawo. Ja jestem Oli osobistym stylistą, fryzjerem, mentorem, edukatorem, nauczycielem, opiekunką, kucharzem, podwładnym wręcz.
Chodź, Amelia.
Witaj, Aleksandra.
Tutaj.
Idziemy sobie właśnie dziką plażą, prawda? Super. Okej, więc tak, sprawy mają się następująco. Ja idę sobie na bosaka, buty mam w ręce. Idziemy sobie po prostu gdzieś przez las, nie wiem gdzie. Byliśmy na rowerkach wodnych, ale wysadzili nas na jakiejś dzikiej plaży po drugiej stronie jeziora. I co? Idziemy teraz przed siebie. Musimy dojść do plaży tam, gdzie mamy domek. Generalnie to jest super.
Mam nadzieję, że to nie będzie wilków albo wilków, bo
No, fajnie jest tutaj generalnie przyjemnie, pomijając słodki zapach, który symbolizuje, że są gdzieś tutaj dziki. Tak więc generalnie będzie bardzo ciekawie. Ale idziemy sobie tutaj, prawda, ścieżką leśną. Super, okej. Ola, widzę, też jesteś zachwycona.
już wolę iść dziką ścieżką niż być na tym rowerku, który się przechyla.
Okej. Rozumiem. A więc tak. Życzcie nam powodzenia. Ty, a może ja ubiorę buty?
Ty, a może po co?
Czy nie? Nie? Dobra, to na bosaka idziemy. Dobra, idziemy przed siebie. O, motylek! Dobra. Lecimy. Super. Okej, najważniejsze jest, żeby zostać przy życiu i nie zbaczyć ze ścieżki. Dziękuję. Idziemy przed siebie po prostu. Jeśli oglądacie ten film, to prawdopodobnie żyjemy, bo musiałam go jakoś zmontować i wrzucić, tak więc... Super. Nie róbcie tak w domu, nie polecam tak robić, nie? Dziękuję. Tak jak my teraz. Jesteśmy same we dwie w środku lasu. Czad.
Uwaga, po 20 minutach doszliśmy wreszcie. Cieszymy się, że przeżyłyśmy. Idziemy na plażę teraz.
Hejka.
Proszę bardzo, Ola ma takiego super... Nie wiem, co to jest.
Shake.
Shake, dobra, powiedziałam panu shake i on zrozumiał, o co chodzi.
Drink.
<laughs> A ja mam gofra z pudrem. I idziemy sobie na plażę, prawda? Dobre?
Ale to jest dobre. Chcesz spróbować?
A ty masz jeszcze miks, no. Mrozi mózg, ale PH. I to idziemy na plażę. Czad. Najlepsze jest to, że Ola wzięła dychę, ja wzięłam dychę i zapłaciliśmy moją dychą.
Proszę, oddaję.
I w ten sposób Ola dostała tego shake'a jakiegoś tam za darmo.
Tak. A tam.
Oj, żeby mi nie wyleciała z kieszeni.
To wleciała.
To trzymaj.
Okej, dobra, będę trzymać.
Okej. Czad. Dobrze, to idziemy teraz się poopalać i wejdziemy później do wody, co nie? Cool. Podoba ci się na wakacjach? Zarąbiście tu, co nie?
Mhm.
Okej, to śmigamy.
Mhm.
A powiedz jeszcze, jaki to jest smak? Na górze jest...
Na górze jest truskawka, a na dole jest niebieska malina.
Okej. Cool. Okej, uwaga, uwaga. Kupujemy kolejną kulkę.
Aha. Fajnie.
Masz?
Muszę jeszcze zmienić.
A, okej. To idziemy rozmienić. Ola poluje na chyba na biżuterię.
Mogę sobie zobaczyć?
Okej. Aha, idziemy do drugich kulek. Okidoki.
Ej, bo tu też są kajdany. I tamtego tam nie
Możesz, jak chcesz.
Dobra. Chodź tutaj, pobliż, pobliż.
Okej. Bo tu jest chyba miks wszystkiego, jak tutaj widzę.
No wpadło mi.
Wpadło?
No i już nie wyciągnę.
A, i nie możesz przekręcić?
No nie.
O. I co, zjadło ci złotówkę? <laughs> Ups. Faktycznie tam wpadła. I co teraz?
Tylko miała klucz.
O, <laughs> trudno.
To idziemy kupić coś innego.
Okej, to spróbujemy biżuterię. Dobra.
A, tandetny pierścień.
Okej.
Jaki tandet! Love. Ale fajnie. Podoba mi się.
Pokaż. <gasps> Ale piękny.
Love tu pisze.
Piękny. Czad.
No.
No. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszliśmy sobie na jedzonko.
Mhm.
Ola ma frytałki, ja mam hot doga. I jemy sobie.
A za półtorej godziny jest mecz. Muszę ci rozplątać twoje super warkocze i zrobić jakąś nową fryzurę. Już mam taki świetny pomysł.
Już się boję.
<laughs> Tylko nie wiem, jak będziesz w nim spała. Chyba się nie da, ale... <laughs> Ale będzie wyglądał czadersko. <laughs> Mogę jedną frytkę?
Jedną.
Dziękuję.
Tę knajpę w ogóle.
No. Czad. I mamy taki ładny widok.
Mhm.
Tam jest plaża. Czad.
A tam kulki.
Nie kulki.
<laughs> Które nam zżarły złotówkę.
Okej.
W sumie 3 złote łącznie.
Okej. Nowy filmik już jest na kanale o Bujo. Teraz jeszcze muszę tylko nagrać o książkach i na Netflixie, tak.
A
Okej, bo tu jeżdżą motorami chłopcy, tak więc... No.
chłopcy chłopak.
Chłopaki, duże chłopaki. Dobra, to idziemy jeść.
Mhm.
Bye! Ale ty jesteś śliczna. Słodziak. <laughs> Dobra, lecimy. Bye!